Układ rozrodczy umożliwia wydawanie na świat potomstwa. Ciało kobiety różni się od ciała mężczyzny. Różnice te dotyczą wyglądu, a także budowy narządów rozrodczych. Wynika to z odmiennych ról, które kobieta i mężczyzna odgrywają w wydawaniu na świat potomstwa. Mężczyźni i kobiety różnią się budową. Jedną z najważniejszych różnic między osobami różnej płci jest budowa narządów rozrodczych. W organizmie mężczyzny i kobiety tworzą się odpowiednio żeński i męski układ rozrodczy. Komórka jajowa może być transportowana w kierunku macicy dzięki skurczom mięśni, które budują się na jajowodu oraz ruchom rzęsek, które wyrastają z komórek wyściełających ten narząd. Jak jest zbudowany żeński układ rozrodczy? Na żeński układ rozrodczy składają się dwa jajniki, dwa jajowody oraz pochwa. Tak? Widać? Widać. Teraz będziemy dokładnie omawiać. Tak, albo najpierw to przeczytam, żeby wiadomo, co jest czym, tak? Pochwa jest przewodem, do którego dostają się plemniki podczas intymnego zbliżenia kobiety z mężczyzną, potocznie zwanego uprawianiem seksu. I to jeszcze klasycznego. I to bez zabezpieczenia. I z wytryskiem. <laughs> Macica jest narządem, w którym może się rozwijać nowy organizm. Widać, widać. Jajniki wytwarzają komórki jajowe. Jajowody są przewodami, których specjalna budowa umożliwia przesuwanie komórki jajowej do macicy. A to jest komórka jajowa. Komórka jajowa nie może się samodzielnie poruszać. I teraz będzie to bardziej zrozumiałe, tak? Na układ rozrodczy żeński składają się dwa jajniki, dwa jajowody oraz pochwa. Jajniki są miejscem powstawania żeńskich komórek rozrodczych, czyli komórek jajowych. Pojedyncza komórka jajowa powstaje co około 28 dni w jednym z jajników, skąd trafia do jajowodu. Jajowody łączą się z macicą, silnie umięśnionym narządem, wewnątrz którego może rosnąć i rozwijać nowy organizm. Z macicy na zewnątrz ciała prowadzi przewód zwany pochwą. Ok, teraz męski układ rozrodczy i zrobimy dokładnie tak samo. Najpierw omówimy rysunek, potem opis, będzie łatwiej. Ok, mamy prącie, zwane inaczej penisem. Wprowadza plemniki do narządów rozrodczych kobiety podczas intymnego zbliżenia. Środkiem biegnie cewka moczowa, wprowadza plemniki na zewnątrz prącia. Każdy plemnik ma długą wić, która umożliwia mu poruszanie się. Tutaj mamy worek mosznowy, chroni jądra, a w nich są jądra. Jądro wytwarza plemniki. I tutaj robi takie. Nasieniowody są przewodami, którymi wytwarzane w jądrach plemniki przemieszczają się w kierunku cewki moczowej.
To jedziemy. Do narządów męskiego układu rozrodczego należą m.in. dwa jądra, dwa nasieniowody i prącie, nazywane także penisem. Jądra znajdują się poza jamą brzuszną, gdzie są chronione przez specjalny worek skórny nazywany workiem mosznowym. Zadaniem jąder jest wytwarzanie męskich komórek rozrodczych, czyli plemników. Plemniki powstają w organizmie mężczyzny stale i w dużych ilościach. Z jąder przemieszczają się do przewodów nazywanych nasieniowodami, a stamtąd do cewki moczowej, która biegnie wewnątrz prącia. Przez cewkę moczową plemniki wydostają się na zewnątrz organizmu. Temperatura w worku mosznowym jest niższa o około 4 stopnie Celsjusza niż temperatura wnętrza ciała. Dzięki temu powstające w jądrach plemniki mogą rozwijać się prawidłowo. Nie lubią być przegrzewane. Dlaczego układy rozrodcze kobiety i mężczyzny różnią się budową? Układy rozrodcze kobiety i mężczyzny są różne, ponieważ pełnią odmienne funkcje. Funkcją układu rozrodczego mężczyzny jest wytwarzanie plemników i wprowadzenie ich do narządów rozrodczych kobiety. Funkcją układu rozrodczego kobiety jest wytwarzanie komórek jajowych. Jeżeli dojdzie do zapłodnienia, czyli połączenia komórki jajowej z plemnikiem, w układzie rozrodczym kobiety może wzrastać i rozwijać się nowy organizm. Zapłodnienie jest początkiem nowego życia. W czasie intymnego zbliżenia kobiety i mężczyzny do żeńskiego układu rozrodczego dostają się miliony plemników. Plemniki przebywają długą drogę z pochwy przez macicę prawie do końca jajowodów, gdzie jeden z nich łączy się z komórką jajową. Zapłodniona komórka jajowa jest przesuwana wzdłuż jajowodu aż do macicy. Dalszy wzrost i rozwój nowego organizmu zapewnia gruba warstwa silnie ukrwionej tkanki wyściełającej macicę. Jeśli nie dojdzie do zapłodnienia, komórka jajowa obumiera, a warstwa wyściełająca macicę zostaje usunięta na zewnątrz organizmu przez pochwę w czasie kilkudniowego krwawienia nazywanego miesiączką lub menstruacją. Także używa się słowa po prostu okres, ponieważ pojawia się okresowo. Zwykle występuje ona co około 28 dni. I to około to jest bardzo około, czyli dość szeroki jest ten zakres. Niekoniecznie regularnie. Nie powinno być, ale no. Czasami zapłodniona komórka jajowa dzieli się na dwie części, które rozwijają się niezależnie. Rodzą się wtedy bliźnięta, które wyglądają identycznie, czyli bliźniaczki jednojajowe. Rozwój nowego organizmu trwa 9 miesięcy. O kobiecie, w której macicy rozwija się dziecko, mówimy, że jest w ciąży. Nowy organizm rośnie i rozwija się niezwykle szybko. Pod koniec trzeciego miesiąca ma już wykształcone wszystkie narządy wewnętrzne i żywo reaguje na bodźce, chociaż jego ruchy są wyczuwalne przez matkę dopiero miesiąc później. Z każdym kolejnym tygodniem ciąży dziecko jest lepiej przygotowane do życia poza organizmem matki. Pod koniec ciąży dziecko osiąga masę około 3 kg, gdzie może to być 2 kg, a może być 5, albo i więcej, albo i mniej, różnie bywa.
Ma około 50 cm wzrostu. W czasie porodu opuszcza macicę i przez pochwę wydostaje się na zewnątrz. Od tego momentu samodzielnie oddycha i odżywia się mlekiem matki. Do komórki jajowej dociera wiele plemników, ale tylko jeden wnika do jej wnętrza. Po prostu plemniki mają wyścig, niech wygra najlepszy. W szóstym miesiącu ciąży u dziecka pojawia się odruch ssania. Sobie już umie ssać kciuk. Jak dbać o układ rozrodczy? Zmieniaj jak najszybciej mokry kostium kąpielowy na suchy i czysty po kąpieli w basenie, jeziorze czy rzece. Wilgoć sprzyja rozwojowi bakterii i grzybów chorobotwórczych. Starannie myj intymne części ciała i codziennie zmieniaj bieliznę, aby zapobiec niektórym chorobom narządów płciowych. W toaletach publicznych stosuj jednorazowe nakładki na deski sedesowe. Nigdy nie siadaj w takich miejscach bezpośrednio na desce. Kto z nas nosi jednorazowe nakładki przy sobie? Jak jest brudny kibelek w toalecie publicznej, to na ogół używamy papieru, chusteczek higienicznych i tak dalej, nie? No cóż. Chociaż może są aż tacy pedanci, to podziwiam, podziwiam. Używaj specjalnie nawilżonych chusteczek do higieny intymnej zawsze wtedy, gdy nie możesz skorzystać z bieżącej wody lub kąpieli w łazience, na przykład w podróży lub na biwaku. To najważniejsze. Układ rozrodczy kobiety tworzą jajniki, jajowody, macica i pochwa. Żeńskie narządy rozrodcze odpowiadają za wytwarzanie komórek jajowych oraz umożliwiają wzrost i rozwój nowego organizmu. Do męskiego układu rozrodczego należą m.in. jądra, nasieniowody i prącie, w których znajduje się również cewka moczowa. Zadaniem męskiego układu rozrodczego jest wytwarzanie plemników i wprowadzanie ich do organizmu kobiety. Zapłodnienie, czyli połączenie plemnika z komórką jajową, zachodzi w jajowodzie. Macica jest miejscem, gdzie może rosnąć i rozwijać się nowy organizm.